Nie uważasz, że M M A jest trochę takim przewrotnym sportem, że jedna walka może ci oddalić o dziesięć kroków albo przybliżyć o te dziesięć do celu?
Oczywiście, jedna walka może ci w ogóle ustawić życie, nie? Tak samo uważam, yy...
Jedna walka ustawić życie, to jest takie dość odważne.
no naprawdę, bo wyobraź sobie, że, znaczy inaczej, wejdźmy teraz za ocean i jest walka U F C, nie? I wyobraź sobie, że jest walka y, Topurii z Volkanovskim. Ja uważam, że ta walka na przykład całkowicie ustawiła całą karierę Topurii, nie? Że wiesz, jakby on wygrał z Volkanovskim, on w ogóle, on i tak był fenomenem, że on wygrywał to, no nie? I już był, już był super gwiazdą, kiedy wygrywał te swoje pojedynki, on nokautował te wszystkich zawodników, ale jeśli zawalczył z mistrzem Volkanovskim i wygrał tą walkę, wygrał walkę o pas z nim, to uważam, że ta walka w ogóle tak go wyniosła tą całą jego karierę, że on w ogóle ma teraz całkowicie inne stawki jako mistrz, całkowicie inaczej rozpoznawalność. Jego rozpoznawalność urosła, kurczę, tysiąckrotnie, naprawdę, jakby nawet tysiąc. On tam miał, yy, nawet patrząc na samego Instagrama, on tam miał chyba około yy, pięciuset tysięcy przed tą walką, teraz ma już osiem, czy tam, nie, czy pięć milionów, nie? Wiesz, jakby jak to pokazuje, jak jedna walka może, yy, że tak powiem, yy, całkowicie ustawić twoją karierę, nie?